Witam Cię serdecznie, mam na imię Kasia i w dzisiejszym filmie chciałabym poruszyć temat, o który bardzo wiele osób mnie prosi. Jest to temat dotyczący szycia krytego, znaczy zaszywania ściegiem krytym różnego rodzaju elementów, które szyjemy, czyli na przykład są to czapki podwójne, są to kominy, chustki, poduszki, maskotki, literki, czyli wszystkie takie elementy, które są złożone z dwóch części, które po zszyciu należy wywinąć na prawą stronę i potem pozostaje nam ręczny szew do zaszycia, bo ten szew znacznie łatwiej, znaczy może nie łatwiej, ale lepiej wygląda, jak jest zszyty ręcznie, niż jakbyśmy go mieli zszywać maszynowo. Zresztą też nie każdą rzecz, która jest wypchana, pękata, no da się zszyć maszynowo, ze względu na to, że ciężko taką wypchaną maskotkę czy poduszkę przede wszystkim podłożyć pod maszynę. Ja pokażę dzisiaj e, szczegółowo, jak wykonać takie kryte za, zaszycie właśnie i powiem, na co warto zwrócić uwagę, aby te nasze szycie było takie po prostu idealne, żeby nie było jakiekolwiek, tylko żebyśmy się od razu uczyły, uczyli dobrych nawyków. Przede wszystkim, tak jak w każdej sytuacji, o której mówię, to warto mieć dobry sprzęt. A sprzętem do zaszywania ściegu krytego jest igła i nitka. Czyli zaczynamy od tego, że sobie bierzemy dobrą nitkę. Dobra nitka to znaczy, że to jest nitka dobrej jakości, nie jakaś stara, byle jaka, jakaś e, po prostu e, jakaś nie, niewiadomego pochodzenia byle jaka nitka, tylko zwykła nitka kupiona w pasmanterii, taka typowa, o grubości sto dwadzieścia, czyli taką, jaką szyjemy na co dzień maszyną, wystarczająca jest. I my tą nitkę możemy sobie wziąć pojedynczo i to się sprawdza właśnie przy czapkach, przy właśnie malutkich maskotkach. Natomiast jeśli zszywamy grube poduchy, jakieś mięsiste, duże rzeczy, szczególnie kiedy są jakieś takie włochate, to możemy nawet nitkę wziąć podwójną. Wtedy po prostu te wszystkie, ta cała nitka nam się na pewno schowa w te właśnie rzeczy i nie będzie jej potem widać. Zresztą ja zawsze wychodzę z założenia, tym mocniej musimy coś zaszyć, czym one to będzie bardziej eksploatowane. Jak szyjemy dziecku maskotkę, którą wiemy, że potem to dziecko będzie szarpać na różne sposoby, wykręcać, bawić się na co dzień, to wymaga to większej solidności. Natomiast jeśli coś delikatne, to jest tulipan, który będzie wstał tylko w wazonie, nikt nie będzie go dotykał, to wiadomo, że cienka niteczka też wystarczy i nic się z tym nie stanie. Także tu musimy też trochę dopasować. No i druga kwestia to jest dobranie dobrej igły, czyli igłę możemy kupić byle jaką i dobrą. Igła musi być przede wszystkim cienka, ostra i najlepiej, żeby była dość długa. Zobaczcie, mam tutaj taką y, różnicę, że to jest taka igła, którą y, uważam za dobrą, czyli ona jest cienka, Jest ostra na końcu, bo to jest igła takiej dobrej jakości. Ja też jak kupuję sobie igły maszyny ręczne, to też zwracam uwagę, aby była właśnie dobrej jakości, a to no, czasami widać na pierwszy rzut oka. Tutaj mam na przykład igłę, która jest znacznie krótsza i już taką igłą trudniej mi się szyje. Zobaczcie, jaka jest różnica w długości, tak? Czyli tutaj jest taka, tutaj taka. Znacznie łatwiej mi się trzyma, jak mam po prostu możliwość trzymania i jeszcze tutaj mam pole manewru, niż jak wezmę w rękę i prawie w ogóle nie widzę czubka igły. Tu już mi troszeczkę gorzej się wtedy szyje. Tu natomiast mam igłę, która ma znacznie większą grubość. Nie, nie wiem, czy w kamerze to widać, ale ona już jest gruba, już ma taki dość gruby czubek i nie w każdym materiał, nie w każdą tkaninę czy dzianinie ona mi swobodnie się wbija. Więc sam już fakt, że jest gruba i ma taki gruby czubek, już może mi sprawiać kłopoty podczas akurat tego szycia krytego, bo zobaczycie, że tu precyzja ma bardzo duże znaczenie. Czyli przede wszystkim ostra, cienka i dobrej jakości igła z ostrym czubkiem i nitka. No i oczywiście musimy założyć sobie, ja sobie tutaj e, obetnę kawałek nitki i też ważna jest długość tej nitki. Przede wszystkim wiemy, że mamy zszyć taki najczęściej kawałek, to jest kawałek około, nie wiem, siedem, sześć, pięć czy tam cztery centymetry, więc na pewno nie musimy brać nitki e, półtora metra. E, bardzo dużo osób początkujących zauważyłam, że bierze bardzo duży kawałek nitki, natomiast ta nitka musi być przede wszystkim taka, żeby nie była zbyt długa, zaraz powiem. Tutaj sobie na skos utnę. Mogę sobie tutaj trochę przygładzić krawędź. No i oczywiście wkładamy do otworu. Ja będę szyła nitką pojedynczą, więc jeden kawałek będzie luźny, puszczę go. Tutaj sobie tak chwycę, żeby te dwie części razem przytrzymać. Natomiast na końcu nitki mam e, supełek zrobię. Supełek robię w ten sposób, że sobie nawijam na ten jeden palec. Nawijam o tak, raz. I teraz sobie tutaj tym największym palcem roluję na palcu, roluję, roluję, roluję. Robi mi się taka plątanina, którą potem sobie między palcami ściągam do dołu i robi mi się taki supełek. Tak naprawdę dla mnie nie ma znaczenia, jak brzydki będzie ten supeł, dlatego że w tym ściegu krytym ja go schowam do środka i on będzie całkowicie niewidoczny. Więc lepiej, żeby ten supełek był dość duży, nawet jeśli jest tam mocno spętlony, bo wtedy będzie się solidnie trzymał nam w materiale. No i długość tej nitki, ja zawsze powtarzam, że najlepiej byłaby taka, żebyśmy szyli po prostu, że tak powiem, z łokcia, czyli co, na pewno, żeby nie przekraczało to tej długości. Jeśli mamy nitkę bardzo długą, że my musimy rękę aż tak po prostu do góry ją wyciągać, żeby wyciągnąć z materiału, to nie jest dobry sposób. Nitka musi być umiarkowanie długa, taki, taką długość mi tutaj wystarczy, biorąc pod uwagę, że mam do zaszycia taki kawałek, także tutaj jest, warto na to zwrócić uwagę. I teraz, co jest jeszcze ważne? Tutaj ja pokażę na Najpierw na kawałeczku. Co, na czym polega w ogóle ścieg kryty? Zobaczcie, jakbym narysowała sobie dwie kreski, ja narysuję to mazakiem, żeby było widać. Nie, ten mazak akurat wzięłam taki niezbyt widoczny, czyli jak są to dwie kreski, to tak jakby nasze dwie krawędzie, które musimy zszyć ściegiem krytym. Na razie pokażę na płasko, a potem przeniosę to na daną rzecz. To ścieg kryty polega na tym, że jak ja sobie zacznę tutaj, wkuwam i wykuwam około, powiedzmy na tej próbce, będę robiła co pół centymetra skok. Jak ja wyjmę tutaj w ten sposób, to jak ja tutaj wyjęłam nitkę w tym miejscu, tutaj, to teraz muszę na przeciwległą stronę przejść tak jakby pod kątem prostym, w ten sposób. Tam, tu gdzie skończyłam, to na, przechodzę na drugą krawędź i w tym miejscu na drugiej krawędzi wbijam i idę znowu o pół centymetra do przodu. Tutaj mówię pół centymetra, bo już na naszej rzeczy to będą znacznie mniejsze odległości. I znowu wbijam, wybijam. I też jest ważne, że wbijam i wybijam tą samą ręką, nie przekładam z ręki do ręki. Tak? I teraz znowu, jak tutaj się skończyło, to zjeżdżam prostopadle na tą krawędź, czyli jakbym znowu narysowała tą linię, tak, po której mam sobie tutaj iść i tu jest miejsce, gdzie mam wbijać. I też jest ważne w takim ściegu, że ja tutaj jestem osobą praworęczną i szyję od strony prawej do strony lewej, czyli to jest moja strona prawa, tak, czyli tutaj jest moja od tej strony ku stronie lewej. To jest kierunek mojego zszywania. Wtedy to będzie właśnie dobrze. I teraz znowu wbijam tutaj i znowu przesuwam się cały czas o tą samą odległość. O tak. I tutaj wychodzi mi pomiędzy, zaraz ja pokażę w przybliżeniu. I znowu, i tą samą ręką, bo ta druga ręka, za chwilę na, pokażę na tej próbce właściwej, będzie trzymała mi materiał, więc ja nie będę przykładała. I między tymi ściegami tworzy mi się taka drabinka. I teraz ścieg kryty polega na tym, ja teraz przełożę z ręki do ręki, że jak ja to ściągnę, zobaczcie, to mi te krawędzie się do siebie stykają na styk, jakby tak. O. I ja tutaj nie widzę tego. Czyli jakbym to rozciągnęła, a to ładnie sobie ściągnęła, to tutaj one mi się chowają. Tutaj mi się to styka na styk właśnie. Jak równiutko to zrobimy, to jest całkowicie niewidoczne. Czyli ogólnie na tym polega idea tego ściegu właśnie, że musimy przechodzić z miejsca na miejsce, musimy to równolegle, tak jakby w zasadzie prostopadle i potem to estetycznie właśnie ściągnąć. I teraz na co jeszcze musimy zwrócić uwagę? Teraz ja pokażę taką, mam tutaj imitację, jakoś na szybko zszyłam Wam czapeczkę, ona jest pojedyncza, ale nie ma to żadnego znaczenia. Ja się będę skupiała na tym moim otworze, który tutaj sobie zostawiłam i ten otwór będę zszywała. Oczywiście znów, tak jak poprzednio, przygotowuję sobie nitkę.
Obcinam umiarkowaną długość, taką, mówię, nie za dużą, nie za małą. Tutaj sobie zostawiam część nitki w jednej trzeciej gdzieś, zawiązuję supeł, zawiązuję na palcu, roluję, roluję, roluję i ten kłębuszek sobie ściągam i mam. Teraz od czego zaczynam? I teraz nieważne, czy to jest rzecz taka jak czapka, czy to jest wypchana poducha. Jeśli będzie to wypchana maskotka lub poduszka, to czasami musimy część tego wypełnienia troszeczkę niżej jakby zsunąć, żebyśmy mogli tą naszą rzecz swobodnie tak wziąć między palce, tak? Tutaj, żeby tę samą krawędź, żebyśmy mogli sobie tak chwycić. I teraz co jest jeszcze ważne? Tutaj jest zapas szwu, którym ja zszywałam. Powiedzmy, że zszywałam tak, że zapas szwu jest siedem milimetrów. Jeśli tutaj jest siedem milimetrów, no to też trzeba zachować te siedem milimetrów, które ja chowam do środka tutaj i żeby one jakby tworzyły równą krawędź, bo jeśli ja sobie tutaj bym wgłębiła centymetr albo więcej do środka, tutaj i tutaj, to potem ja się nie będę dziwić, że mi się takie wgłębienie tu zrobi na tym moim szwie, bo jest za dużo. Musi być tyle samo, co ja szyłam. Czyli to jest pierwsza zasada. Tyle samo, co mamy zapasu szwu, tyle sobie tutaj musimy włożyć do środka. Czyli to jest ważne. Też jest ważne, żebyśmy równo zszyli, czyli żeby ten odcinek po tej stronie był równy odcinkowi po tej stronie, żeby nie było czegoś takiego, że tu mamy przesunięte i tu mamy na przykład nadmiar, a tu mamy pros-, tak za mało, a tutaj za dużo. Że my potem musimy jakby to naciągnąć, żeby to się złączyło, a jak puścimy, to w miejscu nadmiaru zrobi nam się tutaj z jednej strony taka jakby harmonijka albo jakieś marszczenie i wtedy my nigdy nie damy rady tego dobrze złożyć, tak? Czyli zobaczcie, już przy samym zszywaniu musimy tak zachować ten otwór, żeby one miały dokładnie równą odległość te dwie części. Dodatkowo ważne jest też, że jak na przykład zostawiamy sobie otwór, czy to będzie czapka, czy to będzie komin, czy to będzie literka, czy maskotka, to zobaczcie, że ja nie zostawiłam sobie tego otworu ani na jakimś łuku tutaj, ani tutaj, ani w jakichś miejscach łukowatych w jakikolwiek sposób, jakichś zaokrąglonych, o jakimś zmiennym kształcie, tylko zawsze staramy się zostawić te miejsce zszycia w jak najprostszym odcinku oraz w takim, którym możemy swobodnie sobie do tego odcinka dojść. Czyli w tym momencie jest dla mnie najprostszy kawałek tutaj prostego w tym miejscu, tak? I teraz, jeśli ja sobie już tak ułatwiłam w ten sposób, no to już mam jakby część rzeczy z głowy, czyli mam zszyte równo na prostym odcinku. Jeśli mam wypełnienie, trochę je odsuwam do tyłu, żebym mogła swobodnie sobie tutaj przytrzymać. Oczywiście, jeśli mamy bardzo duży problem z, z rozchodzeniem się nam tego, to możemy sobie dodatkowo tutaj jeszcze ładnie to ułożyć i sobie w odległości jakiejś, powiedzmy Troszeczkę przytrzymać tutaj szpilką, żeby tam się całkiem nam nie odwalało. I teraz co następne? Tutaj mamy początek naszego y, otworu, tutaj mamy koniec. Tutaj jest nasza strona prawa, czyli tu mam moją prawą rękę, trzymam, to jest moja strona lewa, czyli od prawej do lewej. Lewą ręką trzymam, jeśli jestem praworęczna. Oczywiście osoby leworęczne robią to odwrotnie. Natomiast prawą ręką zaczynam. I zobaczcie, ja nie zaczynam od takiego czegoś, że w, tutaj na wierzchu wkładam i wyciągam igłę, bo teraz ten supeł, który tu mam, znajdzie mi się tutaj i będę go widziała. Więc ja zaczynam od tego, żeby go ukryć i najpierw szukam miejsca, gdzie jest początek mojego otworu i tak jakby w tym miejscu szpilkę wkładam wewnątrz i wybijam ją właśnie tutaj na, przy jednej z tych krawędzi, tak? Czyli już od razu sobie ustalam, że przy jednej z krawędzi albo wręcz na środku między szwami wkładam od spodu i teraz mi się ten supeł całkowicie schowa, zobaczcie, hops, do środka. Ja go już nie widzę, jaki on by nie był brzydki, jest schowany. I teraz ja sobie właśnie układając te siedem milimetrów, czyli tyle co zapas szwu do środka, trzymając między palcami, ja widzę dwie krawędzie na samym szczycie. One są zagięte. I moim zadaniem będzie zszyć na szczycie tych krawędzi, czyli na tym załamaniu. Ja muszę, zobaczcie, trzymać sobie w takiej pozycji e, igłę o tak i takim ruchem będę to robiła bardzo płaskim. Ja nie będę wbijała od góry do dołu, nie będę od dołu do góry, tylko takim po prostu płaskim ruchem. I teraz muszę tak zagarnąć tyle nit igłą tej e, na krawędzi tego materiału, żeby dosłownie te skoki były bardzo drobne. Zobaczcie, jeśli ja szyłam skokiem maszyny co trzy milimetry, co trzy milimetry, a teraz będę sobie na przykład szyła co centymetr, to się nie dziwię potem, że między wbiciami ja będę miała dziury albo jakiś takie nagromadzony materiał, czyli też staram się około trzech milimetrów. To jest niby takie precyzyjne, ale to jest tylko pięć centymetrów. Zobaczycie, że to szybko idzie. Czyli tak, wbijam, wybijam tą samą ręką, przepycham i sobie wyciągam tą samą ręką do końca. I teraz jak jestem na szczycie tego zagięcia tutaj, to przechodzę na przeciwległy brzeg, czyli na tą krawędź przeciwną, ale najważniejsze jest, żeby był pod kątem prostym. I też jest ważne dla mnie, żebym trzymała tutaj ten materiał też tak jakby naprzeciwko siebie bez przekosu. Jak ja będę go trzymała w jakiś sposób przekoszony i zrobię to na prosto, a potem go puszczę, no to to będzie mi wszystko pod, pod kątem, tak? Czyli wszystko tu muszę trzymać równiutko. I teraz przechodzę na przeciwległy brzeg, znowu sobie tutaj wbijam i wybijam, wybijam na szczycie. Robiąc to na samym szczycie zagięcia, to to po rozłożeniu będę miała pojedynczą warstwę przebitą, tak? Czyli robię to na pojedynczej warstwie, na takim złożeniu na samej górze krawędzi. I znowu wypycham. Ja na razie nie będę tutaj zaciskała tego, tylko pokażę po kilku ściegach, Jak wygląda ta nitka pomiędzy? Czyli znowu przechodzę na przeciwległą krawędź trzy milimetry i sobie tutaj w ten sposób, tak? I robi mi się taka mała drabinka i znowu tak krok po kroku naprzeciwko wbijam i wybijam. I zobaczcie, to jest takie precyzyjne, co ja robię. Dlatego też muszę mieć tutaj taką ostrą igłę, bo żeby ta igła była tępa, gruba, to ja bym miała problem z wbiciem tej igły. I sobie tutaj trzymam. O, wypadła mi tutaj niteczka, więc sobie po prostu... Yy, oczywiście, żeby ta nitka nie wypadała nam, to warto ją odpowiednio ją trzymać, bo osoby, które nie są przyzwyczajone, yy, trzymają tutaj i ciągną. Wiadomo, że ta nitka się wysuwa, więc musimy my trzymać sobie jakby tutaj ze dwie nitki razem. I nawet jak będziemy to zaciskać potem, to tu trzymając nam się nie wysuwa. Ale mi się też wysunęło, nic się nie stało. I teraz zobaczcie, znowu wbijam te trzy milimetry, dalej wybijam. I teraz co nas czeka, jeśli my będziemy mieli tutaj podwójną nitkę, tak? Bo zobaczcie, przy pojedynczej może się zdarzyć, że nam się tu wysunie. Nic strasznego, wkładamy raz jeszcze. Natomiast jeśli nitkę mamy podwójnie założoną, to tu przy każdym takim wyciąganiu nitki my musimy często sobie takie wyrównywać, czyli odciągać sobie tutaj tą niteczkę, żeby te nitki nam się nie kłębiły, czyli one zawsze muszą być wyrównane i naprężone, żeby to wszystko miało ładny przebieg. I teraz zobaczcie, jak wychodzi nam taka jakby drabinka pomiędzy, to najlepiej tej drabinki nie trzymać do samego końca i potem nie zaciągać, tylko najlepiej sobie to robić bezpośrednio. To można robić po, po każdym ściegu, ale można też co kilka. I zobaczcie, jak ja sobie to zaciskam delikatnie i też zaciskamy to z jakimś takim umiarem, tak, żeby to nie było aż takie zmarszczone. I też jeszcze warto wspomnieć, bo ja tutaj, zobaczcie, szyję różową nitką. Warto wspomnieć, żebyśmy dobierali jak najbardziej nitkę dopasowaną. To, że ja mam różową, to tylko po to, żeby Wam pokazać, jak to zrobić, ale tutaj najlepiej byłaby taka szara. I znów sobie tutaj wbijamy, wybijamy. I teraz mogę sobie właśnie od razu, zobaczcie, wkładam i wyjmuję. I sobie od razu mogę tu zacisnąć, tak? Najlepiej sobie właśnie tutaj kontrolować to. I tutaj widzę, że na przykład jednak, bo ja tutaj patrzę trochę do kamery, może nie idealnie miałam pod kątem prostym, więc ja widzę, zobaczcie, przez to, że nie mam pod kątem prostym, to leciutko tą niteczkę u mnie tutaj widać. Ale też ja widzę ją tylko dlatego, że ona jest różowa, żeby ona nie była różowa, to nawet może by nie była widoczna. Więc tutaj naprawdę jest ważne, żebyśmy robili to sobie właśnie pod tym samym kątem prostym. Wtedy to wychodzi nam jak najbardziej korzystnie i żeby te skoki pomiędzy tymi igłami były identyczne.
Czyli żeby miały co trzy milimetry. I tak idziemy sobie krok po kroku. Zobaczcie, ja dość blisko trzymam te ręce tutaj. Ja nie pozwalam tej krawędzi, żeby ona mi się w jakiś sposób, yy, właśnie rozchodziła. I też ważne to jest, żeby, żeby tutaj trzymając nie naciągać tych warstw względem siebie krzywo, bo to naprawdę ma bardzo duże znaczenie. To, że one są nienaprężone. Tutaj ta szpilka mi to przeszkadza, więc ja ją wyjmę. Też nie zawsze ta szpilka właśnie się przydaje, bo jej główka może nam przeszkadzać, może nam się nitka zaczepiać, więc warto sobie to i tak przechodzę. Cały czas idę do przodu. To jest naprawdę rzecz, którą można się nauczyć i jeśli my należymy do osób, którym to na początku nie wychodzi, no to na pewno z czasem, jeśli będziemy zachowywać te wszystkie zasady, o których ja tutaj mówię, to będzie to wychodziło coraz lepiej. Ale warto właśnie to wszystko, o czym ja dzisiaj mówię, zastosować. I teraz zobaczcie, ja już jestem tutaj blisko końca. Tutaj mam jakieś takie troszeczkę kłęby, jakiegoś tam zszycia wcześniejszego. Tutaj mam jakieś takie nitki, o tak, wystające, więc albo te nitki obcinam, albo mogę je schować po prostu końcem igły sobie gdzieś tam do środka tutaj upchnąć, żeby ich nie było widać, czyli sam do końca wkładam do środeczka. No i już zaraz się zbliżam do końca. Muszę na razie doszyć to do miejsca, żebym na pewno nie zostawiła tu kawałka nieszytego, więc do samiuśkiego końca, gdzie jest moje zszycie na maszynie od spodu. Jeśli tutaj doszłam już do tego miejsca, zobaczcie, tu jest koniec, więc wbijam tą igłę i ostatnie miejsce wybijam między, w tej, w tej przestrzeni, między jednym a drugim szwem. Sobie tak tutaj wybiję. Tak, żeby już tutaj w to, w te miejsce wejść. I teraz jak już jestem o tak tutaj, to teraz bardzo blisko tego wkłucia i jeszcze raz wkłuwam, dosłownie milimetr obok i robię sobie taką pętelkę tutaj. Tak staram się uzyskać, yy, ja ją odprostuję, taką pętelkę, kółeczko. Takie zrobiłam się ósemeczkę, o, o teraz jest takie kółeczko. I teraz w te kółko, o takie, o, ja wkładam tą igłę z nitką trzy razy. Raz, tylko wszystko w tą samą stronę. Jeden raz, drugi raz i trzeci raz. Ja sobie zapętliłam w ten sposób. I jak ja sobie teraz złapię tutaj i tak sprowadzę sobie pomalutku, ostrożnie ku dołowi to wszystko, to mi się tu zaciśnie i zrobi mi się przy samym brzegu taki supełek.
I ten supełek zakańcza mi tutaj te szycie. Oczywiście przed zrobieniem tego supełka, no staramy się tutaj tak rozsądnie tutaj zacisnąć, żeby te brzegi się z-, jakby zeszły i one już nam zamknęły cały ten otwór. I teraz ja nie odcinam od razu tutaj tej nitki, dlatego że jak ja zetnę ją tutaj milimetr od brzegu, to jakoś tam mam ryzyko, że mi się to wypruje. Ale jeszcze teraz blisko tego miejsca, tutaj gdzie to się kończy, wkładam igłę, praktycznie można być w tym samym miejscu, pół milimetra dalej i wybijam sobie gdzieś w środek. Jeśli to jest poduszka, to gdzieś tam w środek poduszki. Jeśli to jest czapka, to do wnętrza czapki sobie wbijam i tak, żeby nie było widać tutaj nitki żadnej, tak od wnętrza sobie ze cztery centymetry dalej wybijam. I teraz ciągnąc tą niteczkę, to sobie ja tutaj wciągam ten supeł do środka. Tutaj koniec nitki wystaje mi około czterech centymetrów dalej, a nitka jest schowana w głębi czapki lub maskotki. Na takim naciągniętym lekko nitce ucinam. Wtedy to spowoduje, że ten koniec wskoczy mi do środka, tam się ułoży. A mój czterocentymetrowy zapas, który jest umieszczony gdzieś tam w środku, we wnętrzu, no, e, znacznie lepiej zabezpiecza mi koniec tutaj, niż jakbym to miała zrobione milimetr od brzegu. Czyli teraz już można powiedzieć, że moje zszycie jest wykonane. Tak, tutaj można powiedzieć, jak ja sobie tutaj tak rozłożę, to na samym począteczku mam tutaj lekko widoczny ten, bo wbrew pozorom tutaj właśnie mówiłam, że ma być równo trzymany materiał, a widocznie lekko go przeciągnęłam i zobaczcie, przez to, że już on jest skoszony ten ścieg, to już on jest trochę widoczny. Natomiast dalej, jak już zwracałam uwagę i bardziej pilnowałam, żeby ten materiał był naprzeciwko siebie, a te droga tych ściegów była prostopadła, to zobaczcie, w ogóle nie jest to widoczne, tak? Czyli widać wyraźnie, tu gdzie lekko popuściłam materiałowi, to trochę widać, natomiast dalej, gdzie już się starałam, to jest to niewidoczne, tak? I oczywiście, jak ja to tak rozciągnę na siłę, zobaczcie, to trochę ja zobaczę, ale bierzcie pod uwagę, że ja szyłam różową nitką, żeby ta nitka była grafitowa, szara, to nic nie byłoby tutaj widać. No i oczywiście to są takie same zasady jak przy zwykłym szwie. Kładziemy potem, prasujemy. I teraz właśnie jeszcze kwestia tego, czy po zszyciu będzie tu ładnie, czy będzie na przykład wybrzuszone, czy będzie wgłębione. To jest bardzo częsty problem przy zszywaniu, kiedy my właśnie zaginając zapas szwów do środka, nie zachowamy tego samego zapasu, co był tutaj zszywany. Tak, także tutaj trzeba bardzo na to uważać. Mi się też zdarzało, jak dziewczyny na kursach, że e, na przykład u jednych było takie wgłębienie i ona mówi, czemu u mnie jest takie wgłębienie? Dlatego, że za dużo zagięły materiału pod spód. Albo na przykład zagięły odpowiednią ilość, ale potem nie brały pod uwagę, żeby szyć na szczycie tutaj, tylko szyły dalej albo bliżej i przez to zmieniało jakby y, tą odległość zagięcia. Czyli tutaj naprawdę warto sobie, nawet czasami warto sobie zaprasować wcześniej, żebyśmy widzieli ten ostrą krawędź zaprasowaną i w tym właśnie zagięciu te wbicie igły było. Także tutaj naprawdę warto solidnie sobie to poćwiczyć i wtedy wszystko może być ładnie i możemy zachować tą nasz ładny, ładny łuk. No i jeszcze co chciałam powiedzieć, bo te, o tym nie wspomniałam, że też nie warto zostawiać jakby dużo tego zszywania. Ja zawsze mówię, że nie dość, że wybieramy sobie optymalne miejsce, czyli najprostsze, czyli na prostym odcinku i żeby łatwy był do niego dostęp, no to też warto, żeby nie było to za duże, bo czasami my zostawimy bardzo dużo, a jednak no, na dużym odcinku znacznie trudniej to ładnie zrobić niż na jakimś mniejszym. Także róbmy to zawsze optymalnie, żeby ten y, y, miejsce do zszycia nie było za małe, żebyśmy swobodnie mogli albo coś wywrócić, albo napełnić kulką silikonową, ale żeby nie za duże, żeby nie było za dużo tego zszywania ręcznego. Także mam nadzieję, że <laughs> też Wam wyjdzie tak ładnie te zszycie prosto. Oczywiście jakbym to zaprasowała jeszcze teraz żelazkiem, bo to jest wszystko jeszcze wymaga wyprasowania, tak jak każdy szew, ale wiadomo, że może to wyjść sobie równo i ładnie. Także mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek pomoże Ci w ładniejszym wykańczaniu Twoich maskotek, Twoich czapek, szalików, kominów i, i innych rzeczy, literek takich, które wymagają takiego szycia kry-, krytego. Także zwróć uwagę właśnie, jak dużo rzeczy trzeba, na jak dużo rzeczy trzeba zwrócić uwagę. Jeszcze szybkie takie podsumowanie zrobię, także na, dla przypomnienia właśnie dobrej jakości nitka, czyli żeby nie była gruba, żeby była dobrze dobrana kolorystycznie, idealnie wręcz, cienka, ostra i długa igła, co pomoże nam w szyciu. Właśnie szycie od strony prawej do strony lewej, trzymanie między palcami, można sobie właśnie krawędź za-, zaprasować. Zaprasowanie tyle krawędzi, ile jest odzwierciedleniem naszego zapasu szwów pod spodem, właśnie to wtedy powoduje, że są równe krawędzie. No i prowadzenie krawędzi, ułożenie krawędzi bez przesunięcia względem siebie, czyli prostopadle do siebie. I oczywiście na początku równe zszycie, żeby już na samym początku zszycia nie było różnicy w odległości, czyli spodniej warstwy i wierzchniej, bo wtedy też są już problemy. No i małe przeskoki między wkłuciami igły, takie trzy milimetrowe schowanie właśnie tego supła do środka na początku. No i oczywiście nie przekładanie z ręki do ręki, też trzeba się nauczyć, żeby szyć to jedną ręką. Na bieżąco zaciskanie tego ściegu, nie czekanie dopiero na samym końcu Z zaciskaniem, także te rozsądne zaciskanie, nie za mocne, bo wtedy może się zmarszczyć, jak za małe, to będzie otwór, czyli musimy to wyczuć. Ale czym mniejsze robimy skoki między wbiciem igły, tym jest lepiej, no ale już nie przesadzajmy, co milimetr tego nie róbmy, takie trzy milimetry to jest takie optymalne. No i, naj-, i właśnie zszycie do samego końca, zakończenie supełkiem, wciągnięcie supełka do środka, przeciągnięcie kawałka nitki do środka, właśnie wyciągnięcie tego wszystkiego do, do spodu i wtedy jest idealnie, pięknie i estetycznie. I o to właśnie mi chodziło, żeby Wam to wszystko pokazać krok po kroku. Dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Zasubskrybuj kanał, jeśli jeszcze tego nie masz zrobionego i najlepiej wciśnij dzwoneczek, bo wtedy będziesz, e, otrzymywać powiadomienia o kolejnych filmach, a szykuję Ci naprawdę fajne tematy i fajne filmy instruktażowe na różne tematy. Także pozdrawiam Cię serdecznie. Do zobaczenia. Cześć.